Mati jest super. G2 jest czaderskie. Insta w opisie.
Czy możemy już jechać?
Już lecimy?
Nie, zapraszam na metę, drużyna.
Jadę!
Dobra.
Dobra, zrobiłem triki jakieś.
Znaczy nie na metę, tylko na początek
Na start.
Na start, dobra.
trasy. Na start.
Ej, bo ty robiłeś te checkpointy.
Dobra.
Jak się robi checkpointa?
Zaraz ci wszystko powiem. Zapraszam. Stać, Flothar.
<laughs> Już stoję.
Ej, bo ja to chyba shift. O, jest kurczak,
Siema.
Okej.
siema.
Witam, drużyno. Czy jesteście gotowi na najlepsze
Jesteśmy.
Tak.
wyzwanie w waszym życiu? Kto to tam się kręci?
Pa.
<laughs> Ja tylko sprawdzam
Dobra. Proszę się
O,
limity, nie?
zatrzymać!
ale triki!
Pa, pa.
Sprawdzam limity tego
Ej, Mati, chcę ci
Nie
motocyklu.
pokazać trik na rowerze, patrz.
sprawdzasz limitów, wracaj tutaj.
A już wracam.
Bo ja jestem waszym generałem tutaj. <laughs> Boże.
Naszym instruktorem.
Jestem instruktorem i generałem, tak więc tak. Kto gra z was na klawiaturze?
<laughs> Nie ma tutaj chyba takich.
Nikt? Dobra.
Nie, nikt, ta.
Wszyscy na padzie.
Pizdeczki w takim razie jesteście.
Aha.
A!
Kto z was gra na padzie?
My. No wszyscy grają
Dobrze.
Ja gram na padzie.
chyba.
I teraz sprawa jest prosta. Musicie przejechać pierwszą przeszkodę.
Dobra.
Dobra.
I potem wam powiem co i jak. Jeżeli nie przejedziecie, jeżeli sobie nie poradzicie.
Ojeju, dobra.
Ojoj, oj, oj.
Oj, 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 oj.
Okej, to nie jest takie proste.
Oj, oj, oj!
Dobra, bo to trzeba wyczuć po prostu.
Tutaj trzeba pewnie...
Patrz, patrz, patrz.
Ta.
Hops i pa, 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 pa.
Wydaje mi się, że trzeba po prostu tutaj tak jakby...
Zrobiłem to, zrobiłem to.
O, tak i tak zrobić. Tak jak właśnie ja zrobiłem. I...
Ty, przejdę se to na klawiaturze. <laughs>
O!
No, dobra, pizdeczka!
O nie.
No, jestem totalny leszcz.
Pyk. Dobra, też przeszedłem.
Ej, w ogóle jest Mati Poki 2007.
Kurwa! Przepraszam, ale nie mogłem przejść tego. Okej. Dobra, siema, Admiros, co tam u ciebie?
Siema, no czekam sobie i nie mogę.
Ty, to ja miałem was uczyć.
No, też czekam na leszyki. O, <laughs> Mati, <laughs> coś ci nie wychodzi. A jak zrobić checkpoint? Możesz powiedzieć, Mati, bo ja się za chwilę wywalę.
No ja też się wywalę i czekam.
Tak, już, dobra. Już do was dojechałem i checkpoint robisz LT plus analog klikasz.
Jeju.
O?
Co?
Lewy.
LP?
LT, no lewy trigger,
No.
Lewy...
znaczy lewy trigger i klikasz se analog lewy.
O, jest. Zrobiłem sobie taki ten, no, GPS.
A, no GPS. Ej, spoko. Dobra, to ja sobie zrobię tutaj
Dobra, no to lecimy.
Dobra. I tu ten skok jest w kurwę ciężki, nie
GPS-a.
Ej, poczekajcie na mnie!
zrobicie go. Nie zrobicie go, jeżeli nie będziecie...
Już się przekonałem.
Ja w ogóle w drugą stronę mam checkpointa. Kurde, popsułem trochę gierkę.
Ja zrobiłem sobie checkpointa za blisko, tak jakby chyba.
Nie, zrobiłeś ok, Admiros.
<laughs> Ja nie mogę teraz wjechać i zrobić normalnego checkpointa. Ta gra jest za trudna dla mnie.
Dobra, tak więc jeżeli nie będziecie potrafili, ja będę czekał po drugiej stronie i wam wyjaśnię.
Oho, o, pewnie... No.
O, ja mam kuriera, pozdro.
Dobra, elo.
Masz kuriera takiego prawdziwego?
Dobra, drużyno.
Takiego sztucznego. Ej, jak to przeskoczy, przepraszam bardzo.
A ty jesteś gdzie, Hades?
<laughs> Musisz...
Na pierwszym?
No on jest na samym początku.
Tak.
Więc no nie wychodzi mu zbyt dobrze na razie. Musisz do tyłu tak trochę chyba, ja przynajmniej tak próbowałem, że tak analogiem lewym do tyłu, tak musisz się trochę odchylić, żeby to
A.
Tak, trzeba się
dobrze złapać.
A,
odchylić lekko.
No, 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 no.
dobra, to w momencie, kiedy lecę.
Ta przeszkoda.
Czekaj, bo ja nie widzę w ogóle tej przeszkody.
No, zrób se checkpoint.
<laughs> Okej.
Podskocz wyżej. Jak dłużej przytrzymasz w dół, to podskoczysz wyżej.
Opca. A. Dobra, jest już okej. I teraz robię sobie...
Cześć!
Siema.
Kurier zjadł banany.
I teraz... Dobra. <laughs>
I jedziecie.
A czy wy jesteście na tej pierwszej, tej drugiej przeszkodzie cały
Okej.
Tak,
czas?
Tak, tak, tak.
jesteście na drugiej przeszkodzie.
Cały czas.
I tutaj nie przeskoczycie tego za cholerę, nieważne jak się będziecie starać,
Ja.
Bokiem trzeba.
jeżeli nie podskoczycie na początku rampy na dole.
Hops. Na dole?
No i zrobiłem to, elo.
O, no prawie.
A.
Prawie. <laughs>
Mamy naturalny talent.
Ta.
Tak, tylko...
A chwila, w
No
Uuu!
którym momencie trzeba skoczyć?
Admiros ogarnia, Admiros kozak, tylko uważaj na to jeszcze.
W którym momencie trzeba podskoczyć?
A to jeszcze jest takie drugie.
Tak na dole rampy. Jak zjeżdżasz i
Aha.
Siema.
jesteś tuż przed wyskokiem, to nie na samym szczycie wyskoku, tylko na początku wyskoku.
Jak są strzałki?
No.
Dwie strzałki, dwie białe.
Ta, no to ta na dole. Ta pierwsza strzałka jakby.
Muszę wcisnąć...
Jak ty się, Mati, obróciłeś, tak? A tak.
No
Podskoczyłem w powietrzu i się obróciłem.
nie, nie da się tego zrobić.
Ej, bo nie zrobiłem checkpointu.
Nie, bo wy robicie jakieś takie długie, duże skoki, a ja robię takie jakby podskoki tylko, takie
No.
O dobra, przeskoczyłem do was.
hopsa. O, patrz.
Siema.
To jest, chwila, to jest mój maksymalny skok.
Uj.
I tak ma być?
Pa.
Nie, trzymasz w dół i podskakujesz jeszcze raz. No trzymasz długo w dół i klikasz.
A, dobra, w dół. Ja mówię, o co ci chodzi? Jakiś dół?
Tak na prawdziwym rowerze, tak się uginasz.
Cyk!
A Hades jak tam?
No, dobra, dobra, dobra.
No, tak.
Cyk!
No,
Dobra, przeszedłem. Boże, jaka łatwa.
Hades, spróbuj na klawiaturze, wiesz jak?
ta, no właśnie, próbuję, czekaj.
Spróbuj na klawiaturze. Z jedziesz, X skaczesz i na klawiaturze przycisk D to jest takie antypompowanie.
O Jezu.
Jeżeli naciśniesz to, w momencie kiedy wjeżdżasz na górkę, to nie będziesz miał tego spadku takiego mocnego.
O Jezu.
Tylko będziesz tak smooth jechał po rampie i nawet nie musisz skakać za bardzo.
Okej, jestem. Mati, co teraz?
No przejeżdżasz po tym.
A.
<laughs> I od nowa?
Nie wiem. No, od nowa niestety.
Wow, ale mnie wybiło teraz.
No ja naciskam to D, nie, i robię fikoły tutaj, więc XD.
To 2 metry. Okej. Hopsa?
<laughs> Ja pierdolę, to będzie trwało
Byłem blisko.
Dobra.
rok.
No,
Ale nie, no zobacz.
Admiros,
ale jak się uchylić przed tym z góry?
uchylasz się tak samo jak skaczesz.
Siema. Nie!
A, nie wiem czemu.
Dobra, nauczka, szybko, szybko, nauka jazdy, szybko, Hades.
No.
Gdzie ty jesteś?
No na początku to jestem słaby w to, no.
<laughs>
Jak na początku?
No musisz...
No normalnie, kurwa.
Jak checkpoint? Dobra, mam. Siema. Dobra, zapis.
No najlepiej sobie zapisać tutaj przed tym wjazdem kolejnym, gdzieś tu.
A jak się robi checkpoint na przyszłość?
<laughs>
LT plus klikasz analog.
Oj, oj, oj.
A na klawiaturze?
Ale wipeout.
Shift plus T.
O kurde. To trzeba taki mini skoczek tutaj zrobić, nie?
Tak, tutaj trzeba taki...
Taki hopsa?
No.
Hopsa sa.
Hops. Oj.
Łatwe.
No nie, nie da się.
Raz i dwa. O jest, za bardzo klikam tym analogiem.
Tyk.
O, siemka.
Tyk. Siemka, siema, siema, byki.
A to jest easy.
Jak to jest, że czasami właśnie skaczę wyżej, a czasami nie? Ja nie mogę tego ogarnąć.
Musisz przytrzymać.
No. Tak jak na rowerze zbierasz energię, ładujesz.
No, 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 no. Ładujesz energię i później, no wiesz, kopa możesz.
No trzymasz w dół analoga, długo Hades.
Ale na klawiaturze teraz lecę.
No trzymasz X długo i puszczasz.
A, X.
A to ty nie wiedziałeś, jak się skacze, byczku?
A to się D nie skacze?
O, siema.
Mówiłem ci, że D masz takie
<laughs>
<laughs>
pompowanie, żebyś nie wyjebał się na górce, tak.
Ej, czekaj, wy sobie tam już pojechaliście?
Aha! No i dobra, czyli to jest ten problem.
Ej, jakbym zrobił...
Dobra, to już, dobra. To zaraz was doganiam, nie?
Próbuję w miejscu zrobić salto, ale się nie da.
Da się na klawiaturze na przykład, ciekawostka. Do tyłu zrobisz bez problemu, ale do przodu nie.
Oj, oj, oj. O kurde, ty! Ja to widziałem, co ty zrobiłeś.
Znaczy da się też na padzie, ale tak średnio to wychodzi.
No, dziwnie jakoś.
Wiesz co, Flothar, rób? Polecam ci tak machać analogiem prawym, tak góra, dół, góra, dół, góra, dół, wtedy robisz takie małe
Małe skoczki? Aha.
No.
przeskoczki.
Tyk, tyk, tyk. Nie, nie. Szybko, checkpoint.
Dasz radę.
Dobra, mam.
Jaka pipa!
Jezus, jak ty patrzysz?
Jaka pipa se zrobił checkpoint tutaj.
Co?
<laughs> Ej!
Ej, bo ja z tego co kojarzę, my nie nagrywamy w trójkę.
O.
Hades?
Co?
<laughs>
<laughs>
No jak tam, panowie?
Czekaj, czy ty jesteś na starcie, Hades,
Gdzie jesteś?
No tak, jestem na starcie, nie potrafię w to grać, no dajcie mi spokój.
nadal? Yes.
No, to jest wszystko przez to, że grałeś za dużo w Robloxa i Brawl Stars.
Ale ja nawet nie jestem w stanie się, Hades, do ciebie chyba cofnąć, żeby ci jakoś to pomóc. Dobra. Czekajcie ludzie, spróbuję się do niego cofnąć.
My mamy poczekać, tak? Na ciebie. Dobra, dobra, dobra.
Okej.
Będzie tutorial przechodzenia jeszcze jeden. O kurde, to jest coś ciekawe, ale w sumie to jest łatwe.
Ta.
A on jest na tym pierwszym, na tym kółeczku jeszcze.
Tak.
Tak, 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 ale to kółeczko jest najtrudniejsze.
Wypierdolę mu zaraz to.
Możesz się kręcić w kółko.
Dobra.
Dobra, spróbuję zrobić salto w tył w powietrzu.
Dawaj, robimy.
Nie, w miejscu w powietrzu.
Na klawiaturze wam wyjdzie bez problemu.
A można od razu na klawiaturę nie odłączając pada?
Można.
Ta.
Ty sprawdzę. Ta.
O! Teraz drugą. Ojejku.
Mati wraca tutaj, to trzeba być słabym, że Mati wraca na start normalnie.
No, żeby
Ta, nie, to ja...
Ta.
specjalnie zobaczyć, znaczy ten, żeby pomóc ci.
Tam.
Cyk.
Siema. Jestem u ciebie, Hades.
Siema, co tam? Jak tam życie?
Pusiaku zajebany.
Dobra, we tam ziomek. Tu.
Żebym wracał z czwartej przeszkody do ciebie po torze przeszkód. Dobra, robisz tak, jedziesz.
Niektórzy nie są naturalnymi
No,
W
talentami.
jadę.
dół, analog. I skaczesz tak, wypuszczasz to przed wyskoczeniem.
Losowo.
Tak odrobinę wcześniej.
Okej.
Robię to! Ja to robię! Albo nie.
<laughs> O kurde.
Do it! Don't let your dreams just be dreams.
Nawet nie musisz się tutaj za bardzo rozpędzać, Hades. Posłuchaj, nie musisz jechać na pełnej, możesz się... Zobacz. Jak jedziesz na pełnej, to się bardziej zahamowujesz. Jest takie słowo?
No, właśnie
<laughs>
No, powiedzmy, no.
hamujesz się.
Zobacz, ja stąd ci to przejadę.
Albo i nie.
Czekaj, no.
A nie przejedzie pewnie.
Ej, chciałbym to zrobić.
Nie przejedzie, nie?
Jestem prawie pewien, że mu się nie udało.
No bo to też za pierwszym razem nie zrobię, bo... O, dobra, i przeskoczyłem prawie.
Czy można tam wejść?
Patrz, o.
Jak zapisać szybko na padzie, jak zapisać?
Dobra, wreszcie to zrobił, debil.
Ta, te checkpointy to jest...
LT plus analog lewy.
Tutaj nie przeskocz tego tak, jak robisz to, bo robisz to głupio, posłuchaj mnie.
A, dobra, dzięki.
O!
Jedziesz i analog, ten prawy, czy na klawiaturze grasz?
No. No. Na padzie teraz, no.
Okej, no to się zdecyduj. Dobra,
No.
Co minuta zmienia, klawiatura pad.
jedziesz i już możesz w zasadzie, zjeżdżając, trzymać analog prawy w dół.
No tak.
No i wypuszczasz go w górę w momencie, kiedy jesteś na strzałce tej pierwszej dalej. Widzisz? Hades, bo ja ci zaufałem, nie będę cofał.
Jedziemy sobie, nie?
Nie no, spoko, już jestem... Na piłce jestem, przeskoczyłem prawie piłkę, nie?
O dobra, dobra, to zrób sobie checkpoint jakoś przed piłeczką.
No.
No, przez piłeczką checkpoint.
Albo jak potrzebujesz, to na piłeczce nawet.
A mamy już jechać, czy możemy...
A co ja? Pizda jestem, żeby na piłeczce robić? Zrobiłem kolejny, elo, pyk.
Dobra, to se zrób checkpoint też tutaj.
Gościu teraz leci, pyk.
Dobra, chłopaki, jazda, możemy jechać.
Lecimy, lecimy.
Jedziemy?
Dobra.
Dobra.
Jedziemy, jedziemy.
O Boże, to jest tragiczne. Jak to przejść?
No tutaj RNG.
Na, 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 na.
Ale nie, chodzi mi... Nie, ja już, wiesz, ja już jestem troszkę dalej,
Elo.
A, dobra.
nie? No wiesz, o co chodzi. O kurde! Nie wiem, jak to zrobić.
O kurde, ale to jest ciekawe.
No.
Dobra, są dwie możliwości, guys.
Aha. Jedna to jest na PAO.
Albo robimy całą trasę, albo tutaj jest możliwość oszukania i przewalenia połowy toru.
Zrobiłem to.
Aha, i żeby zjechać tam od razu na dół.
Ta, można sobie przeskoczyć tutaj od razu. Ale nie polecam, nie róbcie tego.
Na, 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 na.
Zobacz, ja przeszedłem.
<laughs>
Dobra, no to za flotarem, jedziemy normalnie. Ja nie lubię tej
Ale
Ale to jest trudne.
przeszkody. Ta przeszkoda jest głupia.
mam checkpoint w takim miejscu, że chyba...
Bo ona jest na cierpliwość. No nie widzę twojego nicku.
Ta, jesteś z nami
No właśnie tutaj ników nie ma.
No jestem z wami, no.
tutaj, Hades?
Ło!
Woo!
Pogchamp.
No to niezły jakiś cheatik tam poleciał. Jakiś god mode, latanie.
Ta, dokładnie.
O, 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 o.
Nie, musisz się przeskoczyć.
Nie ma.
Siemka. O kurde.
No to jest takie jak pierwsza ta przeszkoda, to nie jest trudne.
No to jest łatwe.
Ja mam checkpoint w dziwnym miejscu.
No ja też sobie tak zrobiłem, że no...
No. I się nie da. Tyk, albo?
A zrobię sobie bliżej.
Albo nie, się nie da jednak. Jednak podtrzymuję.
No to Flotar, podskocz sobie.
Opsa.
Zrób 180 i podjedź pod górkę.
Będzie łatwiej, mówisz?
No właśnie.
No zrób sobie rozbieg większy.
Cyk. <laughs> Uderzyłem głową w ziemię, to chyba nie o to chodziło.
Ja też.
Ej, cyk.
Bo masz 180 zrobić, a nie backflipa.
Jednak nie lec.
O nie, nie zrobiłem checkpointa tu sobie. O nie.
Cyk.
Ach!
I cyk. O kurde, ale to trzeba naraz wszystko zrobić?
Uuu.
Oj, oj, oj.
Dobra, tutaj pan szef kurczak na was czeka, guys.
Hops. Hops.
Aha, zobacz, kurczak. O.
Siema. Pa, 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 pa. No i jestem, elo.
O, prawie. O, lol, u mnie się wywaliłeś i upadłeś, ale jednak wstałeś.
A, bo to, wiesz, tak, cheaty.